I give you my heart.
Siema, z tej strony Kozak B S. Dzisiaj gramy z widzem. Wbijajcie na jego kanał Kapi i Ty. Także zaczynamy duo. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i lecimy. Widzimy się po cięciu. Dobra, także już jesteśmy. Barleyem, a ja gram Rosą. Jak chcecie challenge, to piszcie w komentarzach. I żeby przypnąć serduszko, napiszcie hashtag Rosa, przypnę wam serduszko. A my lecimy już do gry. No dobrze. Aj! Ogólnie wbiłem już sześć ka. To grałem z trzy godziny, wbijałem te sześć ka i w końcu wbite te sześć ka. Kampimy. Trzy teamy już są, także bardzo dobrze. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. O, jest. Plus cztery będzie. Jeden. Aj, sekunda. Gwiezdny żeton. Otworzymy sobie jednego Brawl Boxa. Może coś będzie. trzydzieści, trzydzieści monet. Jessie plus sześć. Carl plus siedem. No, tak jak wiedziałem. No. Piszemy mu, żeby wziął co ma. Niech weźmie. <clears throat> Niech on weźmie Brock. Piszę mu Brock. I ostatnia walka. I może jakiś challenge zrobimy.
Jak będzie pięć łapek w górę, robię konkurs na trzydzieści P S C. O. Aj, nie, nie, nie. O, na Messengerze mi coś wyszło. Czemu uciekasz? Nie. Mm. Jakim cudem nie trafił? No i piąte miejsce będzie. Grać nie umie. Minus sześć. Także kończymy odcineczek. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i do następnego. Yo.